Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Painkiller. Czarna edycja. Rozdział trzeci, poziom czwarty, ruiny. Coś, co kojarzy mi się z pewną grą. Chodzi oczywiście o Return to Castle Wolfenstein. No i wygląda to dosyć po podobnie i mamy tutaj właśnie walkę, widzę, z bossem. Również olbrzymem. Lucyfer i jego oddziały cierpią chyba na megalomanię. Nie pamiętam tylko jak, jak ja miałem się nim zająć, by pozbawić go życia. Dlaczego on wszystko to rozwala? No te ruiny rzeczywiście pod... przypominają, a to chyba mam uderzać w młot. Przypominają te z gry o naszym polskim, może nie tyle polskim, co polskiego pochodzenia. Wojowniku o wolność, kurwa, prosto w pysk. Ale i na ciebie przyjdzie czas. Uwaga! No niestety. Krótkie spojrzenie z góry i śmierć. Muszę pamiętać o zapisywaniu. No niestety zasięg. O, proszę bardzo. Są naboje. To nie byle jakiej broni, ale trafić takową w ten młotek nie będzie wcale łatwe. Lepiej sprawdzi się tutaj minigun, z tego co widzę. Kurwa, będzie ciężko, słuchajcie. Będzie ciężko. Od razu zapraszam was, jako że jest to walka z bossem, na filmik. Na koniec tego odcinka, bo takowy na pewno się pojawi. Ale czy pojawi się w nim nasz drogi przyjaciel Asmodeusz? O tym przekonamy się zaraz po tym, jak uda mi się, o ile w ogóle, pokonać tego skurwiela. Jak ja mam uniknąć obrażeń. A, właśnie, muszę pewnie podskoczyć w momencie uderzenia tego młota o ziemię. Spróbujmy raz jeszcze. Chyba się spóźniłem. Chyba że uda mi się wskoczyć na któryś z tych powalonych bloków. Choć chyba jednak nie. Hop! Niestety. Jeszcze te kamienie, które przecież również mogą mnie pozbawić życia. Kurwa, zdychaj. O, ups. Tak, tak, to jest rozwiązanie. Trzeba podskoczyć w tym samym momencie, w którym on uderza o ziemię. Kurwa, już nie mam broni. No, mam co prawda kołkownicę, ale to jest... Nie oszukujmy się. O, proszę bardzo. Może to będzie rozwiązanie. O ile uda mi się... Niestety, nie udało mi się na nim utrzymać. No i rzecz jasna, nie udało mi się również zapisać gry. Chyba was to nie dziwi. To mamy tutaj jakąś amunicję. Ja sobie może najpierw zrobię mały rekonesans na mapie. Pozbieram co się da. Zapiszę grę. To może za chwilkę, jeśli uda mi się od niego nieco oddalić. Dobra. Okej. Okej. Kolejna skrzyneczka z amunicją i... I oto jesteśmy. Cholera jasna. Powiem wam szczerze, że jakoś ten boss akurat jakoś ogromnie nie zapadł mi w pamięci. Ale chyba, chyba to mamy. Chyba nam się, słuchajcie, uda. Miejmy taką nadzieję. Dobra, teraz strzelba. Czy gnojek zmieni taktykę? No jak widać, zdaje się przed nami uciekać. Ale co my tu mamy? Coś, co ułatwi sprawę.
Dobra. O, proszę bardzo, super, rewelacja. Myślałem, że już po sprawie, ale niestety nie. Giń. Parszywcze. Nie dość, że musimy uważać na... No ogólnie na tego bossa i jego ataki bezpośrednie, to jeszcze na spadające zewsząd gruzy. Zdychaj ty kupo gówna. Tutaj również warto sobie podskoczyć w momencie, kiedy on uderza o ziemię. I mamy to. Mamy to, słuchajcie. Tak jak mówiłem, zapraszam was na filmik. O nim nie zapominajcie.
You're progressing well.
I want answers. I've had enough of this. I've... What, you think this is funny? You think this is a joke? I want to know why I'm here.
You're here because you're not pure.
No! I want to know why I'm being judged. Why I am not fair.
Now, now, that's not going to impress.
Oh no? How about this? Will this impress him?
What are you trying to accomplish here? You can't harm me. Back off.
Oh no?
I understand that you may be frustrated, but this isn't going to solve anything.
Jesus.
That's not going to impress him either.
You tell him I want out of here. Tell him I've done enough.
Not quite yet. You'll soon be free, but enough of these games. I've come to tell you that some of the demonic hordes have moved north, and that...
I know where they are. Eve has pointed me in the right direction.
Ah, you've met Eve. She's a good ally to have. She can be trusted.
Who says you can be trusted?
I've also come to tell you that Lucifer is now aware of you, and has warned Alastor of your coming.
Alastor?
Alastor is Lucifer's right-hand man, his premier general. This isn't something to be taken lightly. He is extremely powerful and extremely deadly. Give me the scroll. We believe he is somewhere around here, near the ancient towers. But you will have to make your way up first. He knows you're coming, so be careful.
Well, seems straightforward enough. Anything else?
No.
Good. Then we are finished here.
Przed nami rozdział czwarty. A za pooglądanie tego odcinka wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.